Czy możesz teraz uświadomić sobie przestrzeń, którą Twoje wargi zajmują w przestrzeni? I czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajdują się Twe wargi w przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą Twoja szczęka zajmuje w przestrzeni? Czy zauważasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja szczęka w przestrzeni? A teraz, czy czujesz przestrzeń, którą Twoje policzki zajmują w przestrzeni? I gęstość przestrzeni zajmowanej przez Twoje policzki w przestrzeni. A teraz zauważ przestrzeń, jaką Twój nos zajmuje w przestrzeni. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cały Twój nos w przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą zajmują Twoje oczy w przestrzeni? I czy czujesz objętość przestrzeni zajmowanej przez Twoje oczy w przestrzeni? A teraz, czy możesz zwrócić uwagę na przestrzeń, którą zajmuje całe Twoje czoło w przestrzeni, aż po skronie? Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się całe Twoje czoło w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz przestrzeń, którą zajmuje cała Twoja twarz w przestrzeni? Czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja twarz w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz przestrzeń, którą Twoje uszy zajmują w przestrzeni?
Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajdują się Twoje uszy w przestrzeni? A teraz, czy czujesz przestrzeń, którą zajmuje cała Twoja głowa w przestrzeni? Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja głowa w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz objętość przestrzeni, którą zajmuje Twoja szyja w przestrzeni? I czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się cała Twoja szyja w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz przestrzeń, którą zajmuje cała górna część tułowia w przestrzeni? Gęstość przestrzeni zajmowanej przez klatkę piersiową, żebra, serce i płuca, przez plecy i łopatki, aż do barków. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cały Twój tułów w przestrzeni? A teraz, czy możesz uświadomić sobie przestrzeń, którą zajmują górne kończyny w przestrzeni i ciężar przestrzeni, w której znajdują się Twoje górne kończyny w przestrzeni? Barki, ramiona, łokcie i przedramiona, gęstość nadgarstków i dłoni. Czy zauważasz ciężar przestrzeni, w której znajdują się całe Twoje kończyny w przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz objętość przestrzeni, którą zajmuje cała dolna część tułowia w przestrzeni? Brzuch, boki i żebra, aż do niższych partii kręgosłupa i pleców. Czy wyczuwasz objętość przestrzeni, w której znajduje się cała dolna część tułowia w przestrzeni?
A teraz, czy czujesz gęstość przestrzeni, którą zajmują dolne kończyny w przestrzeni? Pośladki, pachwina, uda, gęstość przestrzeni kolan, ciężar goleni i łydek. Czy zauważasz objętość przestrzeni zajmowanej przez Twoje kostki i stopy, aż do palców u nóg, całe dolne kończyny w przestrzeni? A teraz, czy zauważasz przestrzeń, którą całe Twoje ciało zajmuje w przestrzeni? Czy wyczuwasz gęstość przestrzeni, w której znajduje się całe Twoje ciało w przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń wokół swego ciała w przestrzeni? I czy zauważasz objętość przestrzeni, którą ta przestrzeń otaczająca Twe ciało zajmuje w przestrzeni? I czy wyczuwasz przestrzeń, w której ta przestrzeń znajduje się w przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą cały ten pokój zajmuje w przestrzeni? I czy wyczuwasz objętość przestrzeni, którą ten pokój zajmuje we wszelkiej przestrzeni? A teraz, czy wyczuwasz przestrzeń, którą wszelka przestrzeń zajmuje w przestrzeni i objętość przestrzeni, w której ta przestrzeń znajduje się w przestrzeni? Czas uwolnić ciało od umysłu, zamknąć lukę między tym, kim wydajesz się być, a tym, kim jesteś, aby wyzwolić swoją energię. Uwolnij ciało od więzów emocjonalnych, które spajają cię z każdą rzeczą, każdym miejscem i każdą osobą z przeszłości i w teraźniejszości. To odpowiednia chwila, aby wyzwolić swoją energię. Chcę, żebyś głośno wyraził tę emocję, którą pragniesz zmienić i uwolnił ją tak z ciała, jak i ze swego otoczenia. Wyraź ją teraz.
A teraz nadszedł czas, by powierzyć ten stan bytu wyższemu umysłowi i poprosić go o zajęcie się nim w sposób dla ciebie najwłaściwszy. Czy potrafisz zrzec się kontroli na rzecz wyższej władzy, która zna już rozwiązania? Powierz się temu nieskończonemu umysłowi i zrozum, że ta inteligencja jest w pełni realna. Tylko czeka, pełna podziwu i dobrych chęci. Odpowie tylko wtedy, gdy poprosisz o pomoc. Powierz swoje ograniczenia wszechwiedzącej inteligencji. Po prostu otwórz się i poddaj, całkowicie porzuć wszelką kontrolę. Niech wyzwoli cię z twoich ograniczeń. Nieskończony umyśle, oddaję ci moją, zabierz ją ode mnie i przekształć te emocje w wyższą mądrość. Uwolnij mnie z więzów przeszłości. Teraz już tylko poczuj się tak, jakbyś się czuł, wiedząc, że umysł ten przejmuje tę zakodowaną w tobie emocję.